Siemano, witajcie, z tej strony Wen, no i dzisiaj sobie zagramy w Minecraft Grid Parkour. No i zaczynamy sobie tutaj dalej cisnąć. No a dzisiaj, słuchajcie, tak jak mówiłem, że w tamtym odcinku pozdrowię, to dzisiaj wybieramy imię. Ostatnio było Marcelina i Michał. Dzisiaj wybieramy... Dzisiaj kogoś innego wybieramy. Nie wiem, może mogło się w sumie powtarzać. No nie, dzisiaj nie będziemy powtarzać. Dzisiaj weźmiemy sobie Julia i a męskie będzie kurde, nie wiem jakie. Nie wiem. Niech pomyślę. Dobra, Alan dzisiaj będzie. Dzisiaj będzie męskie Alan. Akurat mam tak na imię. No, powiecie, no ty tak pod siebie to trochę to wziąłeś. A więc, no można tak powiedzieć. No i żeby nie było, no dobra, mam Alan, to jeszcze drugie. Albo nie, będzie sprawiedliwie. Jedno, żeńskie jedno, męskie jedno, żeby nie było, że dziewczyny są poszkodowane, bo to tak nie może być, nie? Każdy musi, wszyscy są równi, tak? Dobra. No i kurczę, czy ja, otóż to facet o wysokim <laughs> doświadczeniu parkurów, czy ja tam doskoczę? No nie wiem, no to wygląda, że chyba nie. No słuchajcie, wszyscy teraz trzymają kciuki. Wszyscy, panie i panowie, 3, 2, 1. O, super, że trzymaliście kciuki, zarąbiście. Ja widzę, że mam was tylko to, wam tylko coś powiedzieć i tu jest dźwignię, taki mechanizm, no ja już tego nie muszę robić, bo to już przechodziłem. Przechodziłem to, tylko że ja muszę to jeszcze raz, bo tam pomieszałem coś z filmami i pokasowałem dwa filmy, zresztą mówiłem to w zeszłym filmie, który nagrywałem i tak dalej, i tak dalej, a więc no przepraszam, że tak zamieszanie to jest takie. No ale okej. Dobra, teraz sobie, ojejku, o nie, pamiętam ten poziom. <laughs> Dobra, no i ech, kurde. Skoczę tu czy nie? Znaczy no skoczę, ale... Okej, teraz żelazo. Diamonds, okej, aha, to trzeba tak zrobić, pamiętam. O, fa. Fa, fa, fa. Fuck. Ojejku, minus.
Tak w ogóle, jeśli mam wam powiedzieć bardziej o tym, o tych imionach. Jejku, jak jestem głupi, naprawdę. Wiecie mi, że jak wy mnie spotkacie, czy to w szkole, czy gdzieś, to jestem głupi. <laughs> Nie no, żartuję, żartuję, no aż taki, nie no, głupi to chyba nie, no, nie nazywamy się, że ktoś jest głupi. Ale no... Co, nie wiem, jak ja to zrobiłem? Wstać i się cofnąć. Matko Boska. Nieważne, robimy to jeszcze raz, chciałem powiedzieć. Okej. Filmy standardowo po 15 minut, może mogą być krótsze, trochę dłuższe. No ale oczywiście nie godzinne, bo 5-minutowe, tak? Żeby to też trwało. Tylko 10 do 20 minut parkurowe. Survivalowe tak samo. Czy ja tam doskoczę w... No! Dobra. No to zostawię lepiej bez komentarza. Jup. Okej. Okej. Subskrybujcie kanał, stawiajcie łapki w górę. No bo wam zapomniałem to powiedzieć dzisiaj. O kurde. Teraz! Teraz już wiem. Nie, jak to leciało? Teraz już wiem. Więc to miłość było tam, tak? No nie wiem. Już nie znam tego dokładnie. Piosenka to była z Media Expert? Nie, chyba, ale nie jestem już pewien. W ogóle te Media Expert, ta ojejku, to już mi aż się to śni już po nocach, nie? Już ta reklama. <laughs> Ej, naprawdę, bo oni to tak spamują, że tak powiem. Jeszcze ta piosenka, kurde, to naprawdę. Wam powiem, że... Ojejku, naprawdę? Nie, czekajcie, tu się da wejść, tu się da wejść, tu się da. I tu się dało jakoś wejść. O, tak się dało wejść. O, tak się dało wejść, okej. Nie muszę tam naokoło iść. No i znowu. No i jeżeli chodzi z tymi imionami, co chciałem powiedzieć dalej, to na przykład, czy znam jakąś Marcelinę? Czy znam taką osobę, na przykład takiego imienia Marcelina, czy ją widziałem, czy i tak dalej, i tak dalej. Ja nie mówię, że co ona lubi robić, ile ona ma lat, ale w tym nie chodzi o wiek, czy coś w tym stylu, tylko wiecie, czy znam taką osobę. Tak się składa, że znam. Jest Marcelina, która schodziłem z nią na etykę w 7 klasie, jeśli mam być szczery. Ale teraz nie chodzę, jestem w 8 klasie, ona jest chyba w 5. Ona jest w 5 chyba klasie. To nie jest tak, że jestem wszechmogący, po prostu. No po prostu, no bo schodziłem z nią na etykę, to ja się nie pytam nigdy, do której klasy ona chodzi.
Ale wiem, że chodzi do szóstej chyba. Przepraszam, piątej. No tak, no. W sumie no, nawet po jej wzroście to tak to odbieram. No mówię, ona chodzi do czwartej, teraz do piątej. No i życzę jej powodzenia. A co tam był Michał? Michała nie znam, ale kiedyś chodził do naszej klasy. Michał Pstręg, a już teraz go nie ma. No i cóż, tak to wyszło. Co to jeszcze ja dzisiaj za imię dałem? Julia? Tak, Julia? Julia? Mamy dwie Julie w klasie. Z naszej klasy, a więc chyba nie muszę się zagłębiać. Chodzę, widzę się z nimi prawie na co dzień. No może nie na co dzień prawie, bo to jeszcze wchodzi weekend plus jakieś tam nieobecności z powodu choroby. To może nie, może bez przesady, ale no raz na tydzień średnio. <laughs> Nie no, dobra. No więc no wiecie. No i co tam jeszcze było za imię? Alan? Alan, no. No to, no wiadomo, no chyba ja, tak. No, to ja nic nie muszę już mówić. Dobra. No i kurde, znowu się zakałabaniłem w tym jednym poziomie. Ja się skupić nie mogę. Czekajcie, teraz pełne skupienie. O, pełne skupienie będzie teraz. Pełne skupienie. Pełne skupienie. Oczywiście wszystkim życzę powodzenia. Okej. Siup. No nie. Kurde, z tej drabinki jest tak ciężko tutaj wskoczyć, nie? Uwierzcie mi to. W ogóle na tym Minecrafcie to jest tak popierdzielone. No, okej, jestem. No i ja <sighs> Dalej już nie dokończę. No ale to kurde, no. Ja pie... Czy ja doskoczę dzisiaj tam? Mam nadzieję. No super, no jejku. Drabinka, co ty robisz? No kurwa, lecz się. <laughs> No ja nie mogę. No. Nie, to już nie, naprawdę. Błagam, dajcie mi motywacji i chęci. Życzcie mi, kurde, powodzenia, bo zobaczcie, co się dzieje. Ja to tak kaleczę. Strasznie. To się nie da tak, na przykład. Nie da się z tego, nie da się z tego płotka to jest głupie. Przecież... No co to ma znaczenie, którą stroną pójdę w sumie? No ale widać, twórca jest skromny trochę, tak trochę. No a nie w dupę to.
Każdy może być skromny, na przykład ja jestem skromny. Bo wiecie co? Jak przynudzam, to możecie sobie to trochę przewinąć. Ten film. Ale oglądajcie to do końca, błagam. Prawie chociaż do końca, albo chociaż do połowy, bo ja potem nagrywam, żebyście to oglądali, a nie tylko pierwsze sekundy i do widzenia. Albo w ogóle czasami nie wejdziecie w ten film, czy coś w tym stylu. Bo na przykład może być 100 wyświetlenia, a oglądacie tylko kilka sekund i tak to jest. Okej. No i widzicie, no jednak nie jest okej. No patrzcie. O. Nie, ja nie wierzę w to. Nie, no. Słuchajcie, nie, ja nie będę cheatować. Ja nie chcę cheatować, tylko ja sobie, wiecie co, tutaj powyrzucam to. Okej, wracamy, idziemy tutaj na drabinkę, słuchajcie, skaczemy. Nie będziemy, słuchajcie, cheatować, skaczemy. Okej, ja nie mam zamiaru, słuchajcie, cheatować. Na game modzie tak samo się skacze jak na survivalu, ale zaraz sobie go włączę. Hopa. Hopa. Okej. I tu jestem. Uff. Dobra, i ja tutaj wtedy byłem. Ja nie wiem, gdzieś do któregoś poziomu, tutaj do tego poziomu byłem. No ale dobra, idziemy tutaj. Ojejku, w bambusy, ojejku, wleciałem w bambusy, co ja robię? A wyłączamy to, żeby nie było komentarzy, że ja użyłem game moda. Tylko że ja to będę rozwalał znowu. Nie wiem. No nie wiem, okej. O nie, tego nie lubię. Kurde. No to jakoś tak robiłem, okej. Tutaj, tutaj. Tutaj. Teraz tu. Tutaj wiem, że tak to... Aha. Okej. Tak. Nie, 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 okej. A, tam jest klocek u góry nade mną. Okej, rozumieć to. Okej, aha, tu jeszcze jest nade mną. No dobra. Dobra, i już nie ma chyba nic nad nami, okej. Teraz mamy prostą drogę. Hop! No, ech, tylko błagam, nie, nie, nie na sam dół, proszę. Proszę, tylko nie na sam dół. Jestem. Jestem, jestem. I teraz trzeba, słuchajcie, na slime'a skoczę, ja wtedy z rąbami w ogóle sam tak po prostu spadłem, a to wodą się nie da. W ogóle to parkour przypomina mi Paradise'a. Okej, zobaczcie, teraz skaczemy sobie. Tylko ja to robiłem ze sprintem czy bez? Okej, robimy bez.
Nie. Nie, co ja zrobiłem? Ja nie mogę. Serio? Nie gadaj, że to muszę od początku tutaj. Nie. Ej, ale nie da się tą wodą tutaj? Czekaj, tą wodą się musi jakoś dać. No okej, tu ojejku, jakie. To są bariery. Aha, to jeszcze bambusy są, no to super, ale nie wejdę. No nie, nie chcę cheatować. Ajajaj. Ja naprawdę, no ja nie chcę cheatować. Boże, przepraszam za te dźwięki w tle, ale zrozumcie mnie. No, kurde. No. Fuck you! Fuck you! No. Ja naprawdę zaraz se kraknę tu, nie? No. Ja pierdolę. Czy to jest nienormalne? No, no szkur... Czy... Ach. No. <clears throat> Matko boska. Nie, ja za do psychiatryka. <laughs> Kurwa, leczyć się. <laughs> To jest głupie. Jakie to jest... <laughs> Nie. Już naprawdę mi się odechciało, ale jedyne, z czego się cieszę, to że znalazłem dłuższą mapę, a nie tak jak wtedy dwa odcinki i mapa skończona była, nie? Boże, to była jakaś tragedia wtedy. Dwa odcinki, trzy góra i mapa skończona, raz tak było, że jeden odcinek już mapa skończyłem. W ogóle takie krótkie to były, że to nawet mapy nie były. Prawda. Nie wiem, co to było. No, ach, ten liść mnie podły wadzi. Podły liściu, ty. Dobra. Marcelina go to postawiła. Dobra, lecimy dalej. Hopa, skaczemy. Jak to się stało? O nie, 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 ja się na to nie zgadzam. To nie jest żaden cheat, bo ja skoczyłem i ja nie wiem, co się stało. No, ten liść mi pierdolony wadzi tu. Przecież mi ten liść tutaj wadzi, no. Tutaj, tu. No i jestem, dobra. Uf. Okej, tu był ten gościu sobie, on niech stoi. On tam coś tam było, pisało, ale już nie wiem co. Aha, teraz na drabinki? Nie. Ej, na drabinki chyba. No ja nie wiem.
Ty serio? Na drabinę? Okej, no chyba na drabinę. Aha. Ej, fajnie to zrobione. Okej. No i będziemy kończyć, jeszcze ten zrobimy sobie i będziemy zakręcać już. Już chyba nawet zakręcamy. Już teraz tymi poziomami. Dobra. Jak tu teraz się wchodziło? Ojejku, naprawdę skomplikowane. Okej, tu mini parkour taki. Okej, no jestem. Tylko to nie tutaj, tylko tu. Tam nawet się nie da, bo tam są bariery, żeby tam wejść. Wow, aż mi w blok wbiło te. Tu co? Restart jakiś tam pisze, żaden restart. Hello, jestem. No i jest kolejny poziom. Dobra, więc to było na tyle. Kończymy sobie tu dzisiaj i to w przyszłym odcinku sobie zaczniemy chyba robić. Tak, w przyszłym odcinku. To było na tyle. Trzymajcie się do następnego odcinka. Subskrybujcie kanał. Zostawiajcie łapki w górę. No i to na tyle. Wszystkich pozdrawiam. Trzymajcie się do następnego odcinka. Cześć.